Okej, no i siemaneczko moi mili, witam się z wami w kolejnym odcinku, już 11 z serii Futa, czyli Ultimate Team na moim kanale, oczywiście FIFA 14. W klubie zaszły lekkie zmiany, a mianowicie zmieniłem herb oraz strój wyjazdowy, ponieważ Newcastle nie było aż takie fajne, jak mi się wydawało. Oczywiście herb już widnieje wam na ekranie, jest to herb Tottenhamu Hotspur, a zaraz zobaczycie koszulki. Oczywiście tradycyjnie zaczynamy Barclays Premier League, moim standardowym pierwszym zespołem. Zobaczymy, jak to pójdzie później. Pewnie zagramy sobie jeszcze Serie A i portugalską, jak to zawsze bywa. No dobra, teraz ja się z wami żegnam. Oczywiście jesteśmy w lidze czwartej. Brakuje nam jednej wygranej do zdobycia awansu, a dwóch wygranych do mistrzostwa, więc sądzę, że może nam się to udać jeszcze w tym odcinku. Więc zaraz się widzimy. Okej, no dobra. Przeciwnik znaleziony. Herb Manchester United, strój również. Oj, oj, kurde. Nie ten strój. Fucking. Dobra, zobaczycie ten strój w kolejnym meczu. A skład takiej trochę tańszej Barclays Premier League, ale na pewno jest zabójczy. Widzę tutaj po prawej i po lewej stronie dziwnie zamienione Ashley Young gra na prawej, a Ben Arfa na lewej.
Hello and welcome to this broadcast of FIFA Ultimate Team Seasons.
Trochę chyba mu się pomieszało.
Promotion is within touching distance for them now.
No ale mam nadzieję, że nie będzie leciał tylko i wyłącznie na wrzutki, a my zaczynamy już to spotkanie.
They know they could clinch it today. Here's your commentary team.
Got a bit of time in hand here, but today they can settle the promotion by winning the match.
Miraż, Miraż, co się dzieje?
Chance that hits it and put it away beautifully.
Oleż brameczka, w drugiej minucie już Benteke strzela bramkę.
It is a fantastic goal for the club because of the prize that it might well give them, the prize of promotion here.
Zaczyna się świetnie. Miejmy nadzieję, że takie tempo utrzymamy do końca spotkania, bo jak się zaczyna, tak się kończy, więc
Well, the danger is that they get distracted by the celebration of the supporters. They can't afford to do that. Just got to keep their minds on the game and see the job through.
co mogę więcej powiedzieć? Dobra bramka, dobra akcja, samotna Miralasza, no i strzał Benteke.
That's a poacher's goal, and it's just as satisfying for the scorer as a 25-yarder.
It is.
A teraz może?
It is. I mean, the keeper's made a good save initially.
Nie, no to już było bez sensu. O, teraz błąd, błąd Kościelnego.
Trying to score!
Piękna obrona Czech. Dobra, Sako jest ogólnie chyba szybszy.
That's a very crisp challenge there.
Oj, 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 teraz błąd!
Opportunity here.
No i wykorzystuje to Fellaini. Wciskałem podanie do bramkarza, no ale Sako chyba wybrał swój sposób zagrania.
Loss of concentration there and the loss of the lead in a day when winning would guarantee an early promotion.
No i stracił piłkę w swoim polu karnym.
Well, it was a poor defensive mistake that has cost them, and they have looked a bit shaky at the back.
No a to zawsze kończy się bramką, nie ma opcji innej, żeby nie skończyło się bramką z takiej sytuacji, z takiej odległości.
Just the goal they wanted. They're level again.
I think he's got eyes running through.
1-1.
Can read the direction of the throw-in. Attacking well here.
Wow, wow!
Great chance. And he goes for goal.
No tak.
Well, the referee has blown for half-time at 1-1.
Dużo zamieszania, ale nic z tego nie wyszło. 1-1 do przerwy.
It is half-time, and you just wonder, Alan, whether the side that's dominated here and hasn't got Themselves the lead they deserve.
Teraz zobaczmy sobie statystyki spotkania.
Whether they'll regret squandering those opportunities.
No muszę wam powiedzieć, że
Well, you need to score when you're dominant, as this team surely have been, so there might be
przeważą. Zaczynajmy drugą połowę.
Be in trouble when the ball gets to here.
Wow, wow, wow! A, DH.
He's got there and turned it over the bar.
Dobra, teraz Ramirez oczywiście, tak jak mówiłem, zostanie zmieniony.
Well, they've got a corner.
Mało ma troszeczkę kondycji.
Substitutions to come from both camps.
No i Johan Gabay miejsce Brazylijczyka. Teraz zobaczmy, jak wykonanie zostało Benteke osamotnione, no i strzela piękną brameczkę z główki. Mamy 2-1, proszę państwa.
That's a great goal and it could be the goal that sends them up to the higher division.
Sądzę, że to już jest pogrążenie dla przeciwnika, jednak gra się 90 minut, więc jeszcze zobaczymy.
A win needed today. Of course, they do have these other games in hand.
90 minuta jest nieskończenie długa. Mam nadzieję, że nie stracimy w tym samym czasie, w tym
To do it today would be very special, and now they're ahead.
Yeah, they look in control from the box seat here, don't they?
czasie 90 minuty żadnej bramki.
It was a well-taken goal, that, and on
Oraz przed 90 minutą również. Dawaj, De Bruyne, jesteś szybszy, szybki jesteś, strasznie.
It's a chance!
I De Bruyne!
Oh!
A, De Gea.
With this goal advantage, they've now got a corner.
Ci bramkarze są w tej grze niesamowici, po prostu niesamowici są.
It's interesting, the corner count to this point.
No teraz to nie miał Benteke jednak nic do powiedzenia. A teraz Mirage! Mindfuck.
Well, it's one thing missing, but he has missed by a distance.
No i takie rzeczy nie wpadają, a wpadają główki, no to też jest.
Head in hands, you can see why.
Difficult, but really, really poor effort.
Yeah, just keep his head down and keep.
Goes for goal!
I no, druga poprzeczka!
Sometimes it's hit the crossbar. Goalkeeper in the firing line.
Jezus Maria, ile sytuacji, no proszę państwa!
Blockbuster of a shot. This could be what they call the insurance goal, couldn't it?
Proszę państwa, co ja w ogóle mówię?
To make sure of the victory, to turn a one-goal lead into two.
Ziomeczki, wy to widzicie, ile sytuacji?
In no time.
I czyżby Kabaj? Kurka wodna! To jest się nazywa strzał! A nie główka!
It's a hearty atmosphere already within this ground, and you're right, the players have just got to keep their heads and continue doing what they're doing, and that's playing well.
Bujaka!
It is a goal, and it was coming.
Well, sometimes as a keeper, if you're having a bad day, you're made to pay.
Pass.
Dobra, 3-1. 3-1.
That's the end of the game.
Ostatnia bramka była najlepszą bramką w tym spotkaniu.
3-1 the final score.
Wygrywamy i jesteśmy już pewni awansu. Teraz czekamy tylko na mistrzostwo.
We've got a side here, Alan, that will be putting in the history books now. They've got promoted out of Division 4 into Division 3, and they're climbing the ladder.
Tylko, no zobaczcie, statystyczki. <clears throat> Ja wam powiem tyle.
They are, and the players will already be thinking about next season and whether they can be equally successful. But one or two games still to go here, and they need to concentrate.
Był bardzo równy mecz.
So it's full time with the final score 3-1.
Dobra. Teraz lecimy ze składem Seria. Czego nie? Mogą zagrać w tym ważnym, bardzo arcyważnym spotkaniu.
który zaważy o losach naszego mistrzostwa lub pozostania, nie, pozostania, no nie, no już jesteśmy pewni awansu, ale czy będziemy mieli więcej pieniążków z YouTube'a, czy nie? Tak więc zaraz się o tym przekonamy. Do zobaczenia. Dobra, przeciwnik znaleziony. Chelsea, London, London. I teraz będzie debiutanckie spotkanie w naszych nowych strojach. Stroje Montpellier. No, jednym mogą się podobać, jednym nie. Mi się naprawdę podobają. A teraz zobaczmy skład. Nie ma pełnego zgrania. Jest o jeden punkcik mniej zgrania. No a skład to jest już trochę lepsza, trochę wyższa półka w Barclays Premier League. Oczywiście musi być Fellaini na główeczki. No a jakby inaczej. On widzę Sturridge, Torres, no.
Welcome to EA Sports live coverage of FIFA Ultimate Team Season.
Oczywiście zaraz się przekonamy, pewnie będą główki, no a zobaczmy, jak poradzimy sobie my w tym spotkaniu.
Commentary team Martin Tyler and Alan Smith.
<laughs> Dlaczego poprzeczka?
So the save made by the field, they've got it back via an interception.
Dobra, Vucinic.
Good position, they've worked this attack very well.
I Palacio!
There's still a chance after the save, and he hits it for goal.
Palacio z szczupaczkiem wbija tą piłkę do siatki.
Has he reached it? He has with a diving header to score.
No i mamy brameczkę jeszcze.
Fabulous!
Skaczę na tą murawę i wygrywamy w 19 minucie 1-0.
That goal really takes your breath away.
A teraz... <gasps>
Really good try. Need a lot of confidence in yourself to do that.
No. Marek Hamsik też ma niezłe pieprznięcie w nodze.
Then you've got to go for it. Johan.
Proszę Państwa, czyżbyśmy byli w trzeciej lidze? Czyżbyśmy byli w trzeciej lidze? Jesteśmy w trzeciej lidze! Jej! Trzecia liga, 9000 monet. Kto zarobił hajs? No kto zarobił hajs? No kto? No kto? Ten gość. Tak, no nie widzicie mnie, ale to ja. <laughs> Hamsik z kontuzją. Co mu się stało? Tułów. Zobaczmy, czy mam kartę leczenia tułów. No masz szczęście, stary. Masz szczęście. O, nawet mam jedną. Pa, jaki hicior. <laughs> Dobra. Wiecie co? Bo ja już, tak jak możecie to zauważyć, mam 5 składów. No, zapytacie się dlaczego, przecież było 4. No, mam lekki plan, <laughs> o którym dowiecie się dopiero w następnym odcinku. No a teraz sobie przejdźmy, ale przejdźmy sobie tak, że zrobię cięcie, żebyście nie widzieli, jaki to mam składzik. Chyba że już widzieliście. Chyba widzieliście. No ale to się wymarzę, panie sędzio, to się wymarzę. Dobra, zaraz się widzimy. Dobra, ludziska, jestem. I teraz będziemy zapuszczać się w nowe tereny, nowa liga, nowe emocje. Zaraz się widzimy. Dobra, jesteśmy. Bardzo szybko znalazło przeciwnika, widzę. Czyli liga bez lagów. Czyżbym wyczuwał ligę bez lagów? Czyżbym ligę wyczuwał bez lagów? Nie no, nie ma takiej ligi.
Aha, tyle powiem, aha. Bipil 2, Wolfswinkel, Wolfswinkel, Adebayor, Oxlade.
Welcome to EA Sports live coverage of FIFA Ultimate Team Seasons.
No to w sumie dobre będzie może być wyzwanie, bo pewnie człowiek dobrze gra.
Here's your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith.
Well, this is the first game of the season.
No ale ja może gram lepiej, zobaczymy.
They will want to get off on the right foot. They're starting off at the bottom.
Oj, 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 teraz Salvio!
Let's see what they can do.
Well, you practice so long and so hard in pre-season training and
Eder!
Chance for goal! And it's a goal!
<laughs> Ten gościu to jest niesamowity człowiek. To, co on ma w tej girze, to jest niespotykane.
You wondered when it rose whether it might have gone over the bar, but it's actually hit the top of the net on the right <laughs> side as well.
Taką petardę, takie tornado mieć w tych nogach, a być jeszcze do tego taki wysoki.
convinced he struck it as he wanted to, but it doesn't matter, does it?
Nie, to jest człowiek legenda, po prostu człowiek legenda.
And the score is 1-0.
Najlepsze bramki na razie, jak dotąd strzelał w moim klubie.
The old eyeballing each other, those two.
Dawaj, Gaitan, dawaj, do Edera.
Nicolas Gaitan, what can he do?
<gasps> Gol! Jest Eder!
Brilliant header!
Eder idzie chyba na króla strzelców, tak mi się wydaje. Boom, boom! Eder, jego główka, jego noga, jego całe ciało. Zaraz cię zmiecie, wchodzę na beat, a Eder cię zgniecie.
Fantastic football, really, to lead to a goal like that.
Wow, yo!
Well, I think he's picked him out from that left-hand side. Wonderful delivery.
Really accurate cross.
FC Warriors, widzę jaki z ciebie Warrior 2-0 przegrywasz.
Well, look at the player, delighted with it.
Dobre, Sandro!
Here he is, and in comes the header.
O!
Dives away, and he takes the shot.
Nie!
That's a bit selfish to try and score from there, and he was nowhere near scoring.
Well, his teammates are disgusted because that was a pathetic decision from him.
Z najbliższej odległości.
We might get an update on that injury now from our man Geoff Shreeves.
A to tylko dlatego, że wcisnąłem lob jeszcze. Dobra. 2-0. Dobre uwieńczenie odcinka oraz pierwsza wygrana
Performance, I think that's a good result, victory.
Really well.
w trzeciej lidze, zasłużona.
Started quickly and never looked back for me.
Ale powiem wam, że bardzo dobrze grał przeciwnik mój.
So it's full time with a final score 2-0. I leave you with the full match highlights, and until next time, I've been Jeff Stelling.
Miał dobre posiadanie piłki. Naprawdę bardzo fajnie mi się z nim grało, ponieważ nie chodził tylko na główki, grał fajnie, fajnie.
Bye for now.
Po prostu trzecia liga to widzę już jest taka mocna liga. Nie będzie już żadnych nubów. Haha, wyśmiewam nubów. A sam nim jestem. Nie, dobra, żartuję. Dobra, dobra. Sądzę, że to mogłoby być na tyle. Mogłoby być, ale nie musi. No dobra, musi. Musi to być na tyle. Ja się z wami żegnam. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. To bardzo dużo daje mi, ale również odcinkowi. <laughs> Jeśli chcecie zostać na dłużej, zostaw... Wait, what? Jeśli chcecie zostać na dłużej, subskrybujcie mój kanał na dole pod tym filmikiem. Będzie taki mały guziczek, tam klikacie, jesteście na dłużej, wow! Oczywiście proponuję wam wchodzić na mojego Facebooka, proponuję, to jest propozycja, bo tam jest zawsze dobrze. <laughs> Dobra, ale to jest koniec tej błazenady. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia i cześć!